Duże są, 1,30 m, 1,20 m coś, 1,33 m ma Wacław.
Także to było takie wejście, że tam było jakieś
Księże proboszczu, jest mi niezmiernie miło, że w dniu dzisiejszym w obecności pani Krystyny Mark, dyrektor Muzeum Ziemi Chełmskiej, mogę przekazać księdzu figurki świętej Katarzyny i świętego Wacława, które w ubiegłym roku we wrześniu zostały zabezpieczone przez policjantów Komendy Miejskiej Policji w Chełmie.
Bardzo jestem zadowolony. Ja osobiście i myślę, że i parafianie, bo kiedy 2 lata temu, czy prawie 3, ogłaszałem o kradzieży tych figurek, to widziałem łzy w oczach ludzi, ponieważ jakoś byli związani z ołtarzem tamtej kaplicy, taki sentyment mają.
W połowie 2008 roku 49-letni kolekcjoner dzieł sztuki z Chełma zakupił od innego kolekcjonera dwie figurki przedstawiające postać świętego Wacława i świętej Katarzyny. Zakupił je w dobrej wierze. Rzetelnie sprawdzał co jakiś czas, czy dzieła, które posiada w swojej kolekcji, nie figurują jako utracone. I w połowie września 2010 roku, przeglądając rejestry, zauważył, że figurują tam dwie rzeźby łudząco przypominające te, które posiada w swoich zbiorach. Nie będąc do końca przekonanym, czy faktycznie posiada u siebie skradzione wcześniej rzeźby, poprosił o konsultację Ośrodek Ochrony Zbiorów Publicznych w Warszawie. Okazało się, że figurki te zostały skradzione na początku 2008 roku z kaplicy cmentarnej na cmentarzu w miejscowości Żuraw w powiecie częstochowskim.